Mamy wyciek nowego dodatku. Ja prawie z krzesła spadłam, jak czytałam, co może dojść do gry, także łapcie kawusi lub herbatkę, bo to nie są ćwiczenia. Dziękuję wspierającym za pomoc w rozwoju kanału. Hej, to Aqua, witam Was w odcinku newsowym, w którym pogadamy sobie o najnowszym wycieku dotyczącym nowego dodatku do The Sims cztery. Nie ma jeszcze zbyt dużo materiałów na ten temat, ale i tak Wam powiem wszystko to, co wiemy. Dodatkowo pogadamy sobie o przypuszczeniach, także liczę na poważną dyskusję z Wami w komentarzach i bardzo Was jeszcze proszę o łapkę w górę i subskrypcję, bo lecimy po moje wymarzone sto tysięcy. Przypominam Wam, że aktualne newsy są zależne od obecnej mapy drogowej. Aktualnie mamy nowy sezon i czas jego trwania jest przewidziany od września do grudnia. I to jest w sumie bardzo istotna informacja, bo wychodzi na to, że jest duże prawdopodobieństwo, że najnowszy dodatek będzie miał swoją premierę jeszcze w tym roku, a najpóźniej w grudniu. Tu też warto podkreślić, że o nadejściu nowego dodatku poinformowali nas już wcześniej sami twórcy, więc to jest pewne, że w niedługim czasie dojdzie tego typu rozszerzenie do gry. To, co wyciekło, jest troszkę niewyraźne, ale mam nadzieję, że to nam w niczym nie przeszkodzi. Pierwszy wyciek pojawił się na popularnej stronie z kluczami do gier i tam pojawiła się dość mocna informacja, bo dostajemy zastępczą okładkę, tytuł dodatku oraz wstępną datę wydania. Na okładce możemy zauważyć duży piętrowy dom, który jest pięknie oświetlony przez słońce, a jego ogród jest ozdobiony dość egzotycznymi roślinami. Tylko że jest to dom stworzony przez gracza i to kilka lat temu, jakoś w trakcie premiery Ślubnych Historii, także tą grafiką nie powinniśmy się w ogóle sugerować. Po prostu jest to takie zdjęcie, żeby było. Jeśli chodzi o datę wydania, to na tej stronie wydawca sugeruje nam ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i tytuł, który możemy aktualnie przeczytać, to Rental Houses, czyli domy do wynajęcia. Na chwilę obecną na tej stronie więcej informacji nie znajdziemy, więc przechodzimy dalej, bo tam to się dopiero dzieje. Kolejny wyciek pojawił się na Twitterze i przyniósł nam zupełnie nowe informacje, też oczywiście okładkę, tytuł i datę wydania. Tytuł jest o wiele krótszy i brzmi The Sims cztery for Rent, czyli do wynajęcia. Okładka zawiera mnóstwo simów ubranych w letnie, kolorowe ubrania. Dodatkowo w tle możemy zauważyć wielki regał, będący zbiorem wielu skrzynek pocztowych. No i postacie po lewej stronie wyglądają, jakby troszkę plotkowały, a sim po środku wygląda, jakby ich podsłuchiwał. Oczywiście zza drzwi. Niestety, nie wiadomo jeszcze, na ile to wszystko jest odzwierciedleniem prawdziwej rozgrywki, a na ile tylko grafiką reklamową. No ale oczywiście o tym przekonamy się w dniu premiery, także subskrybujcie mnie, aby, kochani, niczego nie przegapić, bo z tego dodatku wszystkie informacje na moim kanale będą publikowane na bieżąco. I według tego jeszcze wycieku data jest planowana na siódmego grudnia i to w sumie jest bardziej realny dzień niż w sumie ósmy, bo premiery Simów odbywają się zazwyczaj w czwartki lub wtorki, więc siódmy wypada właśnie w czwartek, co jest terminem idealnym, a ósmy to niestety piątek, więc tutaj nam się trochę ta informacja gryzie. Przejdźmy sobie teraz do opisu, bo ten jest serio dość ciekawy i zawiera mnóstwo nowości. Zjednocz sąsiadów, dosłownie, i poznaj działki wielorodzinne jako najemca lub właściciel nieruchomości. Twój sim może teraz posiadać wiele działek mieszkalnych do wynajęcia i zarządzać nimi lub wprowadzać się do domu, w którym jest bliżej sąsiadów niż kiedykolwiek wcześniej. Tutaj w nawiasie mamy dopisek, że to jest idealne do szpiegowania. No to ciekawe, co z tego wyniknie. Od najprawdopodobniej wspólnych przyjęć z jedzeniem, bo niestety nie do końca rozumiem to słowo, ale tak mi się wydaje, że to ono znaczy, po aż eksmisję jest mnóstwo rzeczy do zrobienia, no i otrzymujemy jeszcze nowy, tętniący życiem świat, w którym możemy to wszystko zrobić. To był opis ogólny i tu jeszcze pojawia nam się informacja o bonusowych obiektach, które możemy otrzymać, kupując ten dodatek na przedsprzedaży aż do dnia osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Także ta zawartość jest określana jako Street Eats, czyli uliczne jedzenie i najprawdopodobniej to będą te trzy słynne bonusowe obiekty, które dojdą nam do gry, jak wyrobimy się z zakupem w odpowiednim terminie. Wraz z dodatkiem dojdzie też nowy typ parceli i będą to nowe działki mieszkalne do wynajęcia, które dadzą szansę na kreatywność w przypadku domów wielorodzinnych. Jak słyszę domy wielorodzinne, to aż po prostu nóżki mi chodzą z radości. Możemy też przeczytać, że daj swoim simom mieszkanie w piwnicy do wynajęcia, utwórz dom typu bliźniak, a nawet buduj apartamenty. No muszę przyznać, że to brzmi naprawdę bardzo dobrze. Widzę, że twórcy bardzo mocno biorą się za temat simowych działek, ale to fajnie, bo to naprawdę poszerzy nam wszystkim horyzonty i mam nadzieję, że to wszystko będzie naprawdę tak kreatywne i tak, wiecie, rozwinięte, uniwersalne, że każdy znajdzie naprawdę coś dla siebie. Kolejny podpunkt to zarządzanie nieruchomościami. Simowie właściciele nieruchomości mogą być obecnymi zarządcami nieruchomości, mieszkając pośród swoich najemców lub mogą mieszkać w oddzielnym domu, generując dochody z kilku inwestycji w nieruchomości. I tu uwaga, bo jeżeli właściciele nieruchomości nie utrzymają wysokich ocen, to lokatorzy mogą się buntować ze względu na niski standard. Więc tutaj w sumie dochodzi nam coś takiego, powiedzmy, jak ocena może z zjedzmy na mieście. Nie wiem, takie tylko i wyłącznie mam przypuszczenia, no ale lecimy dalej. Kolejny podpunkt to bliżej niż kiedykolwiek i tutaj jest napisane, że bliskość może stworzyć harmonię, a simowie mieszkający w wynajmowanych mieszkaniach nieuchronnie doświadczają dramatyzmu. Będą spotykać się towarzysko przy imprezach z przynoszonym jedzeniem, spotykać się w ogrodzie lub innych wspólnych miejscach i będą mieli mnóstwo okazji do odkrywania swoich sekretów poprzez podsłuchiwanie, węszenie, a nawet włamywanie. Pogadamy sobie o tym za chwilę, bo mam już pewien pomysł, co to może oznaczać. Ostatni punkt tyczy się nowego świata. Jest on piękny, tętniący życiem oraz pełen możliwości. Będziemy mogli odwiedzić ogród botaniczny, zostawić ofiarę w domu ducha i odwiedzić sanktuarium dla zwierząt, kochani. Także mm, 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 co tu się dzieje? Jedną z najbardziej kultowych scen, jaką Tomarang ma do zaoferowania, to jest nocny targ, na którym simowie odkrywają nowe jedzenie i unikalne przedmioty. Z tej notatki dowiedzieliśmy się naprawdę bardzo dużo. Ja was przepraszam za to, że tak może chaotycznie mówię, ale ja po prostu jestem totalnie mocno zakręcona. Strasznie się cieszę, że coś takiego tutaj, wiecie, nam twórcy chcą zaoferować. Także może faktycznie trochę za dużo mam emocji, wybaczcie mi to. Mam nadzieję, że dalej sens jest zrozumiały. No ale podsumowując, z tej notatki dowiedzieliśmy się dużo, teraz pogadamy sobie o tym, jak to może wyglądać w praktyce. Nazwa nowego miasta to najprawdopodobniej Tomarang, no tak przynajmniej wynika z tekstu, chociaż wiadomo, miejmy do tego dystans, bo nie wiadomo, jak to będzie wyglądać z oficjalnym tłumaczeniem i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o kwestię nowego sąsiedztwa, to brzmi to jak totalna rewolucja simowych działek. Pytanie tylko, czy to wszystko ograniczy się do jednego miasta, czy też do każdej jednej parceli w grze. Nie wiem, ale ja osobiście uważam, że skoro dojdzie nowy typ parceli, to taka opcja będzie dostępna w każdym mieście dla wszystkich działek. No ale wiadomo, hamujmy entuzjazm, zwłaszcza mój, bo możemy się naprawdę zdziwić. Na pewno ciekawym elementem jest fakt, że będziemy mogli wynajmować część naszego domu oraz budować domki wielorodzinne i w tym wszystkim własne apartamenty. No fajnie by było, gdyby to wszystko właśnie mogło być mieszkaniem i tak dalej. Ja naprawdę liczę na to, że będziemy mogli w końcu budować swoje własne mieszkania, bo to jest po prostu coś, czego potrzebuję naprawdę od wielu lat. I tutaj dosłownie zastanawiam się, jak będzie rozwiązana kwestia wielu simów na parceli. Raczej osoby wynajmujące, czy nasi sąsiedzi, nie powinni oficjalnie należeć do naszego gospodarstwa domowego, w sensie naszych simów. Więc pytanie, jak to będzie ogarnięte? Czy będzie dodane jakieś nowe narzędzie, jak na przykład kluby w dodatku Spotkajmy się? Czy może to będzie działało na zasadzie grupy, a może to będzie pewnego rodzaju nowe narzędzie, jak na przykład, nie wiem, jakaś taka wspólnota mieszkaniowa? Nie mam pojęcia, ale musi to być jakoś rozwiązane, bo trzeba będzie jakoś tych wszystkich simów jednak okiełznać, zwłaszcza że nasi simowie będą mogli być postawieni w różnych rolach, no bo jako wynajmujący, jako właściciele i tak dalej. Musi to być jakoś tak ładnie poukładane, żeby gracz, a zarazem i gra nie zwariowali. W ogóle odnoszę też takie wrażenie, że teraz te simowe pieniądze będą faktycznie wydawane. Kupowanie nieruchomości nie może być zbyt tanie, więc pewnie nasi simowie będą musieli dużo pracować, aby sobie faktycznie pozwolić na zakup nowej parceli. I muszę przyznać, że to jest naprawdę ekscytujące, bo aktualnie nie mamy możliwości kupować takich naprawdę drogich, drogich rzeczy. Jasne, możemy sobie kupić drogie meble, ewentualnie jakoś przekłamać nasze majątki, ale to nie jest to. Kolejną kwestią jest mieszkanie w społeczeństwie i to jeszcze bliżej niż do tej pory. Spełni się dosłownie moje małe marzenie, że uwaga, cytuję, chciałabym zobaczyć, co robią nasi sąsiedzi za płotem. <laughs> I tu już zaczynam zastanawiać się, jakie będą ograniczenia i czy będzie można tylko wynajmować mieszkanie ośmiu simom, a może pięćdziesięciu, a może bez limitu, nie wiem, ale to też jest naprawdę zastanawiające i jestem naprawdę ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądać. Mm, słuchajcie, cud miód po prostu. Bardzo podoba mi się fakt, że sąsiedztwo częściowo ożyje. Pojawi się też kilka opcji, które pozwolą nam troszkę namieszać w tym całym nowym sąsiedztwie i tam padły mocne słowa: podsłuchiwanie, węszenie i włamywanie się. Więc czy to może oznaczać powrót złodziei? Hmm, hmm, hmm. Kurczę, super by było, gdyby jakiś sąsiad mógł się do nas włamać, ale gdybyśmy też i my mogli włamać się do niego. Najlepiej jeszcze jakby była możliwość przyłapania, a potem nawet jeszcze jakichś konsekwencji. I to by było całkiem spoko, gdyby pojawiło się tutaj powiązanie pomiędzy dodatkami, na przykład takim dodatkiem Witaj w pracy i więzieniem, kochani, tak? Mówię o więzieniu. To, to, to wtedy by było to naprawdę mocne. Istnieje możliwość połączenia dodatków, więc yy, może, może, może istnieje jakaś nadzieja. Nie wiem, ale takie mam właśnie myślenie, że jest to duża szansa na to, żeby faktycznie złodzieje z powrotem doszli do gry. Ostatni podpunkt tyczy się nowego świata i tutaj też mam kilka przemyśleń. Na stronie głównej E A dzień wcześniej pojawił się kolejny artykuł o inspiracjach, które stosują twórcy, gdy przygotowują dla nas nowe rozszerzenie. Te inspiracje najczęściej tyczą się nowych miast, mebli, czasami wystroju wnętrz i tak dalej. I tu dosłownie przed wyciekiem twórcy pokazali nam niewielkie brazylijskie miasteczko o nazwie Paraty. Tak jak już mówiłam, to jest stały element. Kilka razy twórcy pokazywali nam tego typu inspiracje, w tym zdjęcia z różnych miasteczek i faktycznie tego typu akcje zawsze łączyły się z nowym rozszerzeniem.
Więc myślę, że w tym przypadku będzie dokładnie tak samo i pewnie Parachi będzie po prostu częścią nowego otoczenia. Zerknęłam sobie nawet na Google Maps, jak to miasteczko dokładnie wygląda, no i muszę przyznać, że troszkę się zdziwiłam, bo w tej okolicy nie widziałam żadnych budynków z wyższą zabudową i to w sumie troszkę obniżyło mój entuzjazm, bo coś czuję, że to będzie kolejny dodatek, w którym nie pojawią się mieszkania, jak te, które mamy w miejskim życiu czy życiu nawet eko. No ale plusem jest to, że będziemy mogli sobie sami najprawdopodobniej je stworzyć, no przynajmniej mam taką nadzieję i tej myśli się naprawdę mocno trzymam. Kolejna kwestia też jest taka, że nigdzie nie padło słowo hotel i to jest troszkę jak z tymi mieszkaniami. Niby to brzmi, jakby mechanika gry miałaby nam na to wszystko pozwolić, chociaż nie zostało to powiedziane wprost, więc naprawdę słowo hotel pozostaje pod dużym znakiem zapytania. Ciekawym elementem w otoczeniu będzie pojawienie się ogrodu botanicznego, domu ducha i sanktuarium dla zwierząt. I fajnie by było, gdyby chociaż część z tych elementów była nowym typem parceli, ale wydaje mi się, że będą to po prostu gotowe punkty otoczenia, jak na przykład park wodny w San Sequoi, czy może wesołe miasteczko w Copperdale. Chociaż w sumie ogród botaniczny mógłby być nowym typem parceli i pewnie byłby podobny do jakiegoś takiego, wiecie, zwykłego parku, z tym, że gracz pewnie musiałby umieścić o kilka roślin więcej na takiej parceli. No ale zobaczymy, jak będzie, bo czasami tego typu elementy dochodzą. Co do domu ducha, raczej nie mam wątpliwości i myślę, że to będzie po prostu nowy punkt na mapie. I z tego, co widziałam w internecie, jest to miejsce opiekuńczych duchów, które można odnaleźć w większości właśnie w Azji. Zwykle mają postać małej zadaszonej konstrukcji, ale oczywiście zdarzają się i większe budowle. Tego typu domy mają na celu zapewnienie schronienia duchom, które jeśli nie zostaną zaspokojone, mogą powodować problemy dla ludzi. Często zawierają wizerunki lub rzeźbione posągi ludzi i zwierząt i to mi się w sumie bardzo kojarzy ze Śnieżną Eskapadą. Tam też mamy możliwość podarowania jakiegoś prezentu, na przykład na nagrobku w parku. Także to jest bardzo do siebie zbliżone i jeszcze w sumie nie wiem, co o tym myśleć. Natomiast chyba wiem, co myśleć o sanktuarium dla zwierząt i wiecie, jak jest. Twórcy mają na uwadze to, że my gracze chcemy więcej zwierząt w grze, ale jak to przemycić, żeby to było dobre i niekontrowersyjne? No i wydaje mi się, że w sumie odpowiedź na to wszystko jest prosta. Zróbmy sanktuarium. Czemu nie cyrk? Czemu nie zoo? No myślę, że to tylko i wyłącznie dlatego, że tam warunki, jeżeli chodzi o traktowanie zwierząt, są dość niepewne. No a jeżeli chodzi o sanktuarium, to raczej nikt nie ma wątpliwości, że tamte zwierzęta są dobrze traktowane. I teraz możemy pokombinować, jakie w sumie zwierzęta mogą dojść do gry. W tym dodatku czuć lekki wpływ Brazylii i Tajlandii, więc coś mi mówi, że może na przykład papugi pojawią się w ogrodzie botanicznym, a na przykład słonie i tygrysy w sanktuarium dla zwierząt. No nie wiem, ale brzmi to dość prawdopodobnie, bo w ogóle z tego, co kojarzę, to słonie są w Tajlandii uważane za święte, więc to, co mamy na przykład na mapie sezonu, czyli na przykład czajnik w kształcie słonia, może być w sumie dość dużą podpowiedzią. Dużą podpowiedzią też mogą być motywy z tygrysami, które pojawiły się w różnych rozszerzeniach i w sumie to by miało sens, bo jednak tygrysy są zagrożonym gatunkiem, a do takiego sanktuarium pasowałyby naprawdę idealnie. Tak czy siak jedno jest pewne, w azylu muszą pojawić się jakieś zwierzęta, no bo przecież taki jest cel tego miejsca. Dodatkowo w azylu zwierzęta mogą mieszkać całe życie i nie muszą być oddawane do adopcji, jak na przykład w schroniskach. No i to jest właśnie ta różnica pomiędzy schroniskiem a azylem. Więc też jest taka niewielka szansa, że będziemy mogli na przykład tam podziwiać zwierzęta, Może wysyłać jakieś do azylu, nie wiem, a może nawet adoptować jakieś. No tutaj niestety potrzebuję waszej pomocy, dajcie mi znać koniecznie, co o tym sądzicie, bo ja uważam, że to jest naprawdę bardzo ciekawy temat. No i zostaje jeszcze opcja nocnego targu, ale myślę, że to raczej każdy rozumie, że to po prostu będzie nowy festiwal w kalendarzu Simów, na którym oczywiście Simowie będą odkrywać nowe jedzenie i unikalne przedmioty, no ale to jest jakiś taki już stały element, który się często powtarza, także myślę, że tutaj już więcej nic nie trzeba dodawać. Udało mi się jeszcze zdobyć informację, że jest możliwa przedsprzedaż, która ruszy drugiego listopada, a jeśli to faktycznie jest prawda, to w tym samym czasie na pewno możemy spodziewać się zwiastuna, także jego pełną analizę oczywiście, że dostaniecie na moim kanale, no chyba że chcecie, abym też między innymi oglądała z wami razem ten zwiastun na żywo, to dajcie mi też znać w komentarzu, bo w sumie czemu nie, możemy to razem zrobić. Ogólnie ten dodatek wydaje się być jednym nowym wielkim narzędziem, które wbrew pozorom wcale jakoś mocno mi się nie kojarzy z miejskim życiem i ciężko jest tutaj powiedzieć cokolwiek o tym podobnym klimacie. Na pewno zwiastun nam to wszystko mocno rozjaśni. No ale mam też wrażenie, że skutkiem ubocznym tego dodatku będzie na przykład powstanie hoteli, czy to przez modyfikację, czy po prostu przez taką ogólną możliwość. No tutaj jest naprawdę jeszcze mnóstwo niewiadomych. Ogólnie powinno być wiele nieruchomości, jak na przykład kamienica, szeregowiec, nawet hotel i na przykład niewielkie wieżowce czteropiętrowe. Także mam nadzieję, że ten dodatek pozwoli nam na taką dużą dowolność i taką dużą kreatywność, a w tym i oczywiście uniwersalność. No i mam nadzieję, że swoimi teoriami troszkę to poskładałam w całość i troszkę wam to rozjaśniłam. Ja jeszcze oficjalnie nic nie wiem, ale jest też kilka rzeczy, które <laughs> no o wszystkim oczywiście dowiecie się w swoim czasie. Także kochani, dziękuję wam za uwagę, dziękuję moim wspierającym. Na razie, cześć, pa!